Zazwyczaj terapia osteopatyczna kojarzy się ludziom z tym bądź z tym.
Maybe down behind both of my.
W mojej opinii sprowadzanie osteopatii tylko do tych dwóch rodzajów działania znacznie zmniejsza pojęcie na temat tego, jak szerokie zastosowanie ma cała dyscyplina. Dlatego też na swoim kanale YouTube regularnie będę pokazywał Ci realne terapie pacjentów z przeprowadzonym wywiadem, z przeprowadzonym badaniem funkcjonalnym i palpacyjnym, a następnie z przeprowadzoną terapią oraz testowaniem, tak abyś mógł zobaczyć, jak wygląda leczenie osteopatyczne w realu i abyś mógł mieć pojęcie na temat tego, na jakie rzeczy osteopata może oddziaływać, a z jakimi odsyła do innych specjalistów. Serdecznie zapraszam Cię do obserwowania moich mediów społecznościowych oraz zasubskrybowania kanału YouTube, gdzie będziesz mógł oglądać wszystkie te materiały. Do zobaczenia!